Święty Alfons Maria de Liguori. Przepis na dobre życie. Część druga. Praktyka cnót chrześcijańskich. Rozdział pierwszy części drugiej. Praktyka pokory. I od razu mówię, że w ramach tego rozdziału, w ramach tej części ja nie będę komentować w ogóle nic od siebie, bo praktyka pokory to jest taki temat, na który nie chcę się wypowiadać, gdyż pokora jest cnotą, której ja nie posiadam. Staram się praktykować pokorę, ale mi to nie wychodzi, po prostu nie wychodzi mi to. Nie mam żadnych, nie wiem, przemyśleń jakichś takich opartych na moich doświadczeniach, bo moje doświadczenia są na razie negatywne. I szczerze mówiąc, no nie chcę tak za bardzo się wypowiadać, bo jeszcze Wam powiem coś, co jest niewłaściwe albo niezgodne z rzeczywistością, więc po prostu w ramach tego odcinka zacytuję Wam rozdział pierwszej części drugiej, gdzie po prostu przeczytam Wam dokładnie to, co święty Alfons Maria de Liguori mówił na temat praktyki pokory. Jeżeli zaś chodzi o samą pokorę, to wiecie co, ja planuję, ale to może w jakiejś tam przyszłości, żeby nagrać film, w ogóle całą serię może o pokorze, ponieważ z punktu widzenia teoretycznego to mam dość dużą wiedzę, mam dużo literatury właśnie związanej z pokorą i z praktyką pokory i w zasadzie mogłabym tą wiedzę Wam przedstawić, bo to jest wiedza różnych świętych. Natomiast no, nie chcę tego robić na razie, bo ja staram się stosować do tego, ale po prostu mi ta praktyka nie wychodzi i wydaje mi się, że to nie jest jeszcze dobry moment, ale przyjdzie taki dzień, że po prostu to nagram i postaram się wszystko uporządkować, jeżeli chodzi o pokorę, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo obszerny temat. Teraz jednak skoncentrujemy się na samym rozdziale pierwszym i na tym, co ma nam do powiedzenia święty Alfons Maria de Liguori. Rozdział pierwszy. Praktyka pokory. Podpunkt pierwszy. Konieczność pokory. Kto nie jest pokorny, ten Panu Bogu nie może się podobać. Bóg nie znosi bowiem ludzi pysznych. Obiecał on wysłuchać każdego, kto będzie od niego się modlił, lecz jeśli z prośbą zwraca się do niego człowiek pyszny, Pan go nie wysłuchuje. Pokornym natomiast przeciwnie, udziela swoich łask. Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym zaś daje łaskę. List świętego Jakuba, rozdział 4, werset 6. Podpunkt drugi. Pokora uczuć. Pokora dzieli się na pokorę uczuć i pokorę woli. Pokora uczuć polega na tym, abyśmy sami uznawali się za nędzników, jakimi rzeczywiście jesteśmy, którzy nic nie wiedzą ani nic nie mogą poza czynieniem zła. Wszelkie bowiem dobro, które posiadamy i które czynimy, pochodzi wyłącznie od Boga. Co więc w praktyce powinniśmy czynić, aby właśnie w tym znaczeniu być pokornymi? Po pierwsze, nie zawierzajmy nigdy naszym siłom i naszym postanowieniom, lecz przeciwnie, bojąc się samych siebie, nie dowierzajmy sobie. Z bojaźnią i drżeniem zabiegajcie o swoje zbawienie. List do Filipian, rozdział 2, werset 12.
Święty Filip Nereusz miał zwyczaj mówić: kto się nie lęka, już upadł. Po drugie, nie chwalmy się nigdy tym, co należy do nas. Ani naszymi uzdolnieniami, ani naszymi działaniami, ani naszym pochodzeniem, ani naszymi krewnymi i tym podobnymi. Dobrą jest rzeczą, gdy nie mówimy nigdy o tym, co robimy. No, chyba żeby ukazać nasze wady. Najlepiej zaś byłoby w ogóle nigdy nie mówić o sobie, zarówno dobrze, jak i źle. Ponieważ również wtedy, gdy mówimy źle o sobie, pojawia się w nas często próżna chwała z tego powodu, że jesteśmy chwaleni za naszą pokorę lub przynajmniej z tego powodu, że jesteśmy uznawani za pokornych. I w taki oto sposób pokora przeradza się w pychę. Po trzecie, nie gardźmy sobą po popełnieniu jakiegoś błędu. Nie jest to bowiem wyraz pokory, lecz pychy. Co więcej, celem szatana jest właśnie to, abyśmy zwątpili. Zwątpili we wszystko i porzucili staranie o dobre życie. Kiedy dostrzeżemy nasz upadek, mówmy tak, jak mówiła święta Katarzyna ze Sieny. Panie, to jest owoc mojego ogrodu. Uniszmy się i natychmiast podnieśmy się z popełnionego zła, poprzez akt miłości i skruchy, postanawiając nie popełnić go więcej w nadziei na Bożą pomoc. A jeśli znowu przydarzy nam się upadek, postępujmy zawsze w ten sam sposób. Po czwarte, widząc upadki innych, nie dziwmy się temu, lecz współczujmy im i dziękujmy Bogu, prosząc Go, by nas od tego zachował, gdyż w przeciwnym razie ukarze On nas, pozwalając na to, byśmy popadli w te same grzechy albo nawet jeszcze gorsze. Po piąte, uważajmy się za największych grzeszników na świecie, nawet wówczas, gdybyśmy wiedzieli, że grzechy innych są liczniejsze niż nasze, ponieważ przed Bogiem nasze grzechy, popełniane po otrzymaniu tylu Bożych łask i świateł, są cięższe niż grzechy innych ludzi, mimo że są mniej liczne. Święta Teresa z Avila pisała: Nie sądź, że uczyniłeś postęp na drodze doskonałości, jeśli nie uznajesz się za najgorszego ze wszystkich i nie pragniesz być ostatnim ze wszystkich. Podpunkt trzeci. Pokora woli. Pokora woli polega natomiast na tym, by znajdować upodobanie w tym, że się jest przedmiotem wzgardy u innych ludzi. Kto zasłużył sobie na piekło, zasługuje na to, by na zawsze być deptanym przez złe duchy. Jezus Chrystus chce, abyśmy uczyli się od Niego, jak być łagodnym i pokornym sercem. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 11, werset 29. Wielu jedynie w słowach jest pokornych, lecz nie w sercu. Mówią oni: jestem najgorszy ze wszystkich, zasługuję na tysiące piekieł.
Lecz potem, gdy ktoś ich zgani lub powie słowo, które im się nie spodoba, odwracają się z pychą. Są oni podobni do jeży, które natychmiast, gdy się ich tylko dotknie, wysuwają i nadstawiają kolce. Jakże to? Mówisz, że jesteś najgorszy ze wszystkich, a potem nie potrafisz znieść jednego przykrego słowa na swój temat? Człowiek prawdziwie pokorny, mówi święty Bernard, uznaje swoją marność i chce, aby również inni uważali go za człowieka o małej wartości. Po pierwsze zatem, jeśli rzeczywiście chcesz być człowiekiem prawdziwie pokornym, to wówczas, gdy otrzymasz jakieś napomnienie, przyjmij je w pokoju i podziękuj temu, kto cię napomina. Według świętego Jana Chryzostoma człowiek sprawiedliwy, gdy jest poprawiany, boleje z powodu popełnionego błędu. Człowiek pyszny natomiast boleje jedynie nad tym, że jego błąd został dostrzeżony przez innych. Święci, nawet wówczas, gdy są fałszywie obwiniani, nie bronią się, chyba że taka obrona jest konieczna dla uniknięcia zgorszenia innych. W przeciwnym zaś wypadku milczą i wszystko ofiarowują Bogu. Po drugie, gdy doświadczasz jakiejś zniewagi, znoś ją z cierpliwością i jeszcze bardziej pogłębiaj twoją miłość wobec tego, kto w taki sposób okazuje ci pogardę. Jest to sprawdzian tego, czy jakaś osoba jest pokorna i święta. Jeśli ta osoba się oburza lub obraża, to chociażby czyniła cuda, pozostanie wewnętrznie pusta. Ojciec Baltazar Alvarez mówił, że czas upokorzeń to czas, w którym można zdobyć skarby zasług. Osiągniesz więcej, przyjmując ze spokojem jeden akt wzgardy, niż gdybyś się zdobył na 9 postów o chlebie i wodzie. Bez wątpienia rzeczą dobrą jest upokarzać się samemu wobec innych, lecz jeszcze lepszą akceptować upokorzenia, które nas spotykają ze strony innych, ponieważ mniej jest w nich naszej własnej czynności, a więcej działania Bożego. Z tego powodu większą odnosimy z nich korzyść duchową, gdy umiemy je znosić. Cóż bowiem potrafi uczynić chrześcijanin, jeśli z miłości do Boga nie potrafi znieść wyrazów wzgardy? Ileż to pogardy musiał Pan Jezus znieść ze względu na nas? Bicie po twarzy, szyderstwa, uderzenia biczem, opluwanie. Och, gdybyśmy umiłowali Jezusa Chrystusa, nie tylko nie czulibyśmy urazy z powodu doznanych zniewag, lecz przeciwnie, znajdowalibyśmy w nich upodobanie, pamiętając o tym, jak On, Jezus Chrystus, był wzgardzony. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozdział pierwszy części drugiej. Trzymajcie się. Cześć.